Witamy serdecznie wszystkich hodowców. Tutaj Sylwester, dzisiaj jestem sam. Dariusz musiał szybko skoczyć z zegarem na punkt wkładań. Chcieliśmy znowu przypomnieć coś o, o nas, powiedzieć coś ciekawego. Mamy też parę prezencików dla Was, które pójdą na aukcję. Nasza linia Franca Prosta siedemset siedemdziesiąt trzy gołąbki, które wystawimy, naprawdę perełki, które, które wyszukaliśmy. Są to troszkę starsze, młode, yy, które były przeznaczone dla nas, no ale tutaj już rosną następne, także, także trzymamy następne już gołąbki. Yy, chciałem może się pochwalić, jak to w tym roku znowu nam wyszło. Dzisiaj mamy lot, tak, tak się stało. Łukasz nie dał rady nic nagrać, bo lot był planowany wczoraj, przenieśli go na dzisiaj, także, także tak to wyszło, jak, jak jest. Mam krótką, krótką, krótki materiał, który sam nagrałem. Łukasz na pewno dołączy ten materiał do tego filmu. Szkoda, że Łukasz nie mógł tego nagrać, no ale tak właśnie jest. W tym roku no, na gołębie stare rewelacyjny sezon, naprawdę rewelacja, to co się tam działo, te loty pod wiatr, byliśmy naprawdę do dziewiątego lotu, byliśmy nie do ruszenia chyba w Niemczech przez nikogo. Fantastyczny, fantastyczny sezon. Ten jeden lot, może taki jeden z ważniejszych lotów, tak zwana pięćsetka, którą mieliśmy wtedy w tym czasie, gdy wy wszyscy mieliście Brukselę. Katastrofalny lot dla nas, lot przy prędkości dwa tysiące. Właśnie gołąbek jeszcze jeden doleciał, brakowało sześciu, teraz tylko pięciu. Tak jak mówię, sezon, sezon naprawdę, naprawdę jeden chyba z cięższych. Hodowcy, którzy tutaj lotują, nie pamiętają tego sezonu. U nas wręcz odwrotnie, rewelacja, gołębie. Mieliśmy, nie wiem ile, chyba około, do teraz mamy około dziesięciu pierwszych konkursów, nie kontroluję tego na razie. Złożyliśmy tylko jeszcze reklamację, jeżeli chodzi o wyniki, bo tam jeszcze nie jest dociągnięte przez tą, przez tą pięćsetkę, złożyliśmy reklamację, także wyniki się jeszcze pewnie zmienią, coś tam się zmieni i w rejonie pewnie. Jak na razie mamy trzy pierwsze samce rejonu, mamy dziewiętnastego samca Niemiec w tym roku, dwudziestego pierwszego samca Niemiec, nasz roczny dwieście dziewięćdziesiąt cztery, prześliczny gołąbek, chyba nasz najlepszy gołąb na tej pięćsetce fatalnej dla nas, nie zdobył tylko konkursu, także no ale fantastyczny, jeden chyba z lepszych sezonów, jaki mieliśmy, dominacja potężna, wydajność stada osiemdziesiąt, nawet i osiemdziesiąt sześć procent na niektórych lotach, bo osiemdziesiąt dziewięć procent, jeżeli sobie dobrze przypominam. Fantastyczny sezon, gdyby może ten jeszcze ostatni lot, żeby tylko wyszedł, czy ten pięćsetka, przepraszam, pięćsetka, żeby tylko wyszła w miarę miernie, to byśmy byli po prostu chyba w Niemczech nie do ruszenia. Jak i w kategorii rocznej, tak i stare byliśmy, byliśmy wszędzie, wszędzie na, na, na podium.
Tak jest jak jest. dwudzieste piąte miejsce, nie ma co narzekać, jest bardzo dobrze, gołąbki są, przeprowadzona bardzo, bardzo mocna selekcja, gołąbków zostało niewiele. To, co zostało, to już tylko te gołębie, które gdzieś tam na listach Niemiec się plasują i w takie gołąbki będziemy teraz inwestowali czas i naszą energię, to jest nasza przyszłość. To właśnie, tak jak mówię, te gołąbki z linii siedemset siedemdziesiąt, gdzie byśmy nie spojrzeli, tam w każdym z naszych lotnikach znajduje się ta linia. W każdym lotniku, który tam jest, w czterdziestej samicy Niemiec, w dziewiętnastej samicy Niemiec, w każdych z tych gołębiach gdzieś tam płynie linia tego siedemset siedemdziesiąt. Naprawdę to jest nasze odkrycie. Może to nie są jakieś gołębie typu pokroju markowego, strasznie wysokiej półki, ale to są te gołębie, które pracują. Naprawdę silne, twarde, spokojne, zrównoważone i mające chęć i ochotę wracania do domu, szybko wracania. To są te gołąbki, które naprawdę w tym roku, w tym roku nam całą pracę wykonały. No i oczywiście nasze nowe odkrycie to są ta linia, linia e, bulków. E, te gołębie to są tak zwane maszyny do jedzenia. Gołębie, które umieją się odbudować w ciągu krótkiego czasu i na tych lotach pod wiatr ciężkich, gdzie loty były naprawdę wymagające przy wysokich temperaturach. Te gołąbki właśnie, one umiały to. One potrafiły się odbudować, potrafiły przyjść czołowo, potrafiły naprawdę te pierwsze konkursy, które zdobyliśmy w pierwszych, w pierwszych praktycznie w każdym z tych wymagających lotów mieliśmy w pierwszej dziesiątce, a nawet dziesięć i, i więcej gołąbków, także te gołąbki przychodziły, mieliśmy trzynaście, dwanaście, no od początku, co, od pierwszego lotu, gdy jak zaczęliśmy sezon rewelacyjny, wymagający, ale bardzo dobry. Te gołąbki, te, nie, nie oszukujmy się, te gołąbki, które w zeszłym roku czy dwa lata temu powiedzmy umiały zrobić z wiatrem konkurs, w tym roku pod wiatr też to potrafiły, są te gołębie, naprawdę mamy, mamy taką ekipę teraz e, lotową, dwadzieścia, zostało nam po lotach dwadzieścia cztery samiczki i czternaście samczyków. Selekcja została tak solidnie przeprowadzona, gdzie jeszcze chyba, no nie przypominamy sobie, nie ma nawet, ale usunęliśmy też gołąbki, które, które, które na przykład trzydziestą samicę rejonu usunęliśmy, nie pasowała nam, nie chcieliśmy, gołębi lotowych nie sprzedajemy, nie są, nie są nigdzie wydawane. Uważam, że
A co jest takim powodem do dyskwalifikacji zawodnika?
e, budowa ciała, jeżeli nawet ona była trzydziestą samicą Niemiec, ale jej, jej budowa ciała nie pozwalała też na to, żeby w rozpłodzie ona u nas została.
A, czyli budowa. Okej.
Ja mówię, my przeprowadzamy, czy to są gołębie młode, czy to są gołębie, które wydajemy, dajemy w prezencie, sprzedajemy i tak dalej. Przychodzą naprawdę taką solidną selekcję na początku budową ciała. Kierujemy się tym, musi te, to coś mieć, gołąb, czy załóżmy człowiek tak zbudowany jak ja maratonu nie pobiegnie, musi być to inny i to tak uważamy, tym się kierunkujemy. Później dopiero patrzymy na rodowody, Później to rozglądamy. Także tutaj jest, jest, jest ważną, ważną sprawą jest budowa ciała. Tym bardziej my tutaj nie mamy maratonów, mamy te, te sześćset, sześćset dwadzieścia kilometrów, lot najdłuższy, także, także potrzebujemy silne, mocne, duże gołębie, szybkie, które, które gdzie konkurs, mieliśmy nawet i, i lot, gdzie konkurs trwa dwie minuty. W tym roku znowu teraz rozpoczęty sezon młodych, znowu rewelacja. W pierwszej setce tydzień temu pięćdziesiąt sześć naszych, dwa tygodnie temu pięćdziesiąt sześć naszych, w zeszłym tygodniu zaczynamy znowu pierwszym gołąbkiem, pięćdziesiąt chyba dwa czy trzy, nie chcę skłamać, pięćdziesiąt parę znowu naszych. Dzisiaj, no jak zobaczycie, Łukasz dołączy ten materiał, tak jak już na naszym, na, na, na moim kanale też opowiadałem, mamy potworne, potężne problemy z jastrzębiami. Łukasz tu przed chwilą siedział nad naszymi głowami, przeleciała samica, tutaj próbowała się do woliery dopchać. No jest, mamy, mieszkamy w takim miejscu, musi, muszą gołąbki nauczyć się z tym żyć. Może to nie jest źle, może ta ogłada z tym, z tym drapieżnikiem pomoże im później w trasie to ominąć. To nie jest tam tak fatalne. No, gołębie młode muszą sobie już z tym dać radę. Także, także, no ale rewelacyjny następny. Dzisiaj mieliśmy ciężkawy locik, sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć kilometrów.
Bo dzisiaj mieliście drugi lot konkursowy?
Trzeci, trzeci. sto pięćdziesiąt pięć kilometrów. Pierwsze gołąbki przyszły po dwóch godzinach, pięciu minutach, tak leciutko pod wiaterek, tak jak my lubimy.
Okej.
Były te gołąbki, może były czołowe, zaraz będziemy wiedzieli więcej, bo Darek pojechał z zegarem, to będziemy może wiedzieli więcej. No ale jak na razie układa się to przepięknie, żadnej choroby młodych, nic się nie dzieje, nie używaliśmy żadnego medykamentu, nic nie podawaliśmy, tylko gołębie zostały zaszczepione. Nawet powiem szczerze, robiliśmy badania, nie było żadnego robaka, nic nie robili, nie przeprowadzaliśmy nic, nic nie podawaliśmy, ciągle tylko ziółka, ziółka, jakieś tam miksturki nasze, takie tak zwane, tak zwane zielska, powiem, coś tam sypiemy, coś tam dodajemy, nie ma, nie dostały nic. No i jeżeli to tak popatrzeć, co rok te gołąbki mi się wydaje, że są coraz silniejsze, coraz mocniejsze, szybkość wzrasta, no i wydolność całego stada, no i zdrowotność. Nie mamy w tym roku, żeby, mówię, żebym nie kłamał, nawet jednego gołąbka, którego nie musieli, którego byśmy musieli usunąć yy, zdrowotnie.
Zdrowotny.
A było tych gołąbków sporo, bo, bo naprawdę i, i troszkę podzieliliśmy się z hodowcami, powymienialiśmy się. Już mieliśmy na przykład u tych hodowców, nie będę mówił czyje to gołąbki, ale mieliśmy takie sytuacje, gdzie dostaliśmy załóżmy dziesięć gołębi. To jest, nie ma nawet jednego. Zostały wszystkie usunięte z powodów też zdrowotnych i, i, i z powodów może i fizycznych, ale tych gołąbków nie ma nawet jednuśkiego.
Nasze gołębie raczej tu selekcjon... Uważam, że to jest bardzo ważna rzecz. To jest jedna z ważniejszych rzeczy, gdzie selekcjonujemy pod względem zdrowotnym. To jest bardzo ważne i będę zawsze się przy tym upierał i to będzie moje motto mojej hodowli, tylko zdrowy gołąb coś da. Nie tracimy czasu i nie inwestujemy nawet, nawet kropli energii w jakieś tam, powiem, tak zwane padlinki, które musiałbym mu dać tabletkę po odsadzeniu, żeby on przeżył.
Leczenie.
Jeżeli on tego sam nie zrobi, to tak jakbym miał go szukać, tutaj wypuścić i on by poleciał gdzieś, ja bym miał go szukać, żeby do gołębnika go ściągnąć. To jest gołąb pocztowy, który musi zrobić sześćset kilometrów i musi ten dom znaleźć. Dlatego, no, dlatego yy, nie inwestujemy czasu w takie gołąbki.
A samo przygotowanie gołębi młodych u Was jak wygląda? Jak, jak teraz szykujecie?
Teraz szykujemy stosunkowo prosto. Dostają te, po dzisiaj po locie dostały tylko na karmę propolis i celoksygen do picia, jak umarłemu kadzidło, ja to nazywam, to kolega będzie wiedział, o co chodzi. Herbatka do, do, do picia i propolis na karmę, troszkę celoksygenu. Od doktora Wolca używam Celoksygen Plus. Uważam dobry. Dzisiaj wieczorem dostaną już na karmę, na razie tak leciutko, tylko posypane, żeby nie były głodne. W sumie im tam starczy, bo jeszcze kilka ziarenek zostało.
A jaka karma?
Leciutka. To jest nasza Polish Magic Light od Palomy, która Paloma nam stworzyła, bardzo fajna karma. Coś na podstawie, załóżmy, Jerry Plus. Mniej więcej, może jeszcze więcej troszkę tam P D Rice jest. Lekka, lekkostrawna karma. Na tym będziemy też latali do teraz. Ewentualnie później może dołożymy naszej Top Power. To też nasza karma, nasz wymysł. Koledzy są zdziwieni, bo daliśmy nawet, porozdawaliśmy tutaj w prezencie po woreczku kolegom. Naprawdę są, są, są zaskoczeni, jaka, jakiej jakości jest ta karma. Tu Paloma się spisała na medal, ale chcieliśmy też taką. To była nasza, nasza, yy, nasz yy, pierwszy warunek, jaki musieli spełnić. Dobrej jakości karma, czysta karma, nie było tam nic. I naprawdę tutaj muszę powiedzieć, Schumacher spisał się na medal. Zrobił nam karmę rewelacyjną. Daliśmy tu koledzy, niektórzy, na przykład Edmund, chyba se-, sezon życia jaki miał, leciał tylko na tej karmie nasz sąsiad, nasz rywal. Ci hodowcy, którzy tej karmy używali, jest to karma bezstrączkowa, ale, ale tak, tak zwana mocno energetyczna. Białka są, ale w innym tam soczewica jest, czy tam dużo, dużo konopi, no dużo może nie, tam osiem procent, ale to jest bezstrączkowa karma, są drobne strączki, lekkostrawne białko, owies łuskany i tak dalej. Pie-, przepiękna karma, to co zrobiła Paloma, naprawdę musimy powiedzieć, że, że spisali się na medal. I tak samo ta druga karma lekka, gdzie teraz latamy na tej karmie, rewelacja. No, no, my, nie, my pierwszy raz takie coś mamy, my rano wypuszczamy gołąbki bez skłamania. Dwie godziny ich nie ma. Dwie godziny ich nie ma, przychodzą tu. Może też ta, te jastrzębie są winne, bo one nie chcą tu może trenować nad domem, bo sam widziałeś, co tu się dzieje.
Naturalny teren.
Yy, dlatego te gołąbki odchodzą dwie godziny, no mamy problem.
Czują się bezpiecznie dalej od domu niż blisko. Blisko.
Mamy ten problem, że, że no też pracujemy, no i nie możemy tutaj siedzieć. My też nie wiemy, co tutaj się czasami dzieje, bo, bo przychodzimy kiedyś, a tutaj przed naszym e, składzikiem, tylko kępka piór leży, także musiało być coś zjedzone.
A liczyliście mniej więcej, jakie macie straty przez jastrzębie?
No ta...
Ile to jest gołębi?
Na początku były potężne, także jak puszczaliśmy młode na oblotach, to żeby ci nie skłamać, to trzy cztery razy dziennie widzieliśmy, jak zabierała. Zabierała, one były takie troszkę małe, ogłupiałe, ciężkie, my karmimy dosyć mocno gołębie młode, ja jestem takim zwolennikiem sytego karmienia i, i naprawdę tak, tak, żeby te gołębie się rozrosły naprawdę mocno, naprawdę mocno, do tego dokupujemy jeszcze tam pojedyncze nasiona białkowe, dostawały bardzo mocno i dosyć późno je tam wypuszczaliśmy z braku też czasu troszkę, no ale to nie ma co tam narzekać. I na początku jadła je tu bardzo, bardzo pieczołowicie, pobierała tutaj sobie pokarm <laughs> bardzo mocno. Bardzo często trzy cztery razy dziennie nam zabierała. Próbowaliśmy te obloty robić tak nieregularnie. Tu czasami kolega przyjechał, je wypuścił, ale to jak przyszliśmy, to już we wlocie leżała krew na, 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 na naszym wlocie. No, nie idzie tego ominąć, takie, takie, w takich warunkach tu żyjemy. No nie zawsze może jest to źle, no mówię, na trasie też nie wiemy, co jest. Też jest tutaj taka stacja w Brandenburgu, gdzie wypuszczają te sokoły, jastrzębie i tak dalej. One też muszą coś jeść. Może ta, ta ogłada z tym drapieżnikiem tutaj zdobyta pod domem, może pod, po, po, pomoże im później w trasie. Tego nie wiemy. No ale podczas lotów na loty stare nie mieliśmy praktycznie tutaj koło domu jedną samiczkę nam jastrząb wziął. Podczas wypuszczania ona startowała, a ta była u góry, uderzyła ją, tu nad polem zabrała. To była jedna sytuacja. Tak znowu można powiedzieć, że ten, ten jastrząb tylko nam pomaga, bo naprawdę jak ona tutaj jest na rewirze, gołębie intensywnie trenują, naprawdę intensywnie, nie przeszkadzają mi wtedy żadne upały, żadna niepogoda, także to jest tylko wymówka nas, hodowców i tych gołębi, że im się nie chce, musiały wyżej troszkę latać. No. Ale rewelacyjny, rewelacyjny sezon starych, no i zapowiada się rewelacyjny sezon młodych. Dzisiaj na lociku brakuje, nie wiem, chyba pięć, mówię, albo sześć, no może tam, a może już mniej. A gołąbki spisują się rewelacyjnie, przychodzą i zdrowe są, naprawdę zdrowe. Nie mieliśmy nawet jednego przypadku, gdzie musiałbym coś, coś odrzucić z zdrowotnych e, e, stron. Także jest fajnie, super. Rewelacja. Czekamy, czekamy, co, co teraz Dariusz nam przywiezie, na, e, pojechał na zegar. Zobaczymy. Dwa zdążyły, to będziecie widzieli na tym, na tym materiale, który ja nagrałem osobiście. Wstawię go na mój kanał w całości, a tutaj Wiktor, e, Łukaszowi, przepraszam, malutki, malutki e, jakiś tam wycinkę wyślę. Zobaczycie, co się stało. Siadło dwadzieścia pierwszych gołąbków i podczas lądowania, czy one już wylądowały, samica jastrzębia uderzyła w nie, pochowały się po wszystkich dziurach, pod barakiem, tu wszędzie Już mało co miała tu jednego na, na długość paznokci, pazurka, no ale udało się bez żadnych strat. No i, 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 i tak to jest w życiu. No tak, no gołąbki latały dwadzieścia jeden minut, to statko, które tutaj pojedynczo jeszcze dolatywały i siadały. Raz chyba siadło, nie wiem, ze czterdzieści pięć pięćdziesiąt gołąbków na raz, bo się uzbierały po prostu u góry. No tak czasami jest. Nie będziemy narzekać, nam nie należy, nie zależy na jakimś tam strasznym wyniku na młode. Fajnie, nie, to nie, nie kłammy. Jakby był, bardzo bym się ucieszył, ale nie, nie, nie bądźmy już tacy, że wszystko będziemy chcieli zabierać tym chłopakom tutaj. I tak jest taka sytuacja, wiadomo, ci, którzy lotują, to wiedzą, jak to jest z takim, z taką zazdrością tych chłopców. Każdy z nas chce wygrać, każdy z nas chce coś uskubnąć, dlatego coś tam zostawmy też hodowcom innym, nie bądźmy łapczywi. Mamy gołąbki, mamy materiał przepiękny, liczymy, że w przyszłym roku, w przyszłym roku wykręcimy, już będziemy bardziej ostrożni, wykręcimy coś mocniejszego. Tak jak się to w tym roku zapowiadało, wyjściówka, no normalnie rewelacja, my już rączki zacieraliśmy na puchary, no ale takie jest życie, no tak jest. Nie, nie ubolewamy tam strasznie, pogodziliśmy się już z tym, że, że jest to powiedzmy albo aż dwudzieste piąte miejsce, albo tylko dwudzieste piąte miejsce w Niemczech. Cieszymy się z tego wyniku, będziemy tak samo się cieszyli, jakbyśmy byli pierwsi. Dążymy dalej, rozwijamy się, sprowadzamy troszkę tam, sprowadziliśmy w zeszłym roku nowych parę gołąbków, nawet tu będzie jakaś, jeden gołąbek będzie właśnie, będzie, będzie też na aukcji, połowa tego gołąbka jest to właśnie nowy, nowy, nowe gołąbki sprowadziliśmy. Będzie widać wszystko w rodowodach. Prześliczne, prześliczne, jedne z piękniejszych gołąbków. Normalnie byłem sam, bo one były odsadzone i tam nikt do nich nie zachodzi. To jest taki osobny gołębniczek, gdzie, gdzie go stworzyliśmy, tylko tam będą e, wkładane gołąbki do nas do rozpłodu, taka, taka, taka mówię, e, kanciapka, tylko po to, żeby tam one przebywały jakiś czas, później zostaną rozłożone na, na gołębniki, na gołębniki lotowe, e, rozpłodowe, przepraszam. I, i, i nie brałem ich w ręce, jakie wziąłem normalnie, byłem w szoku, że gołębie tak mogą wyglądać. Rewelacja, zdrowiutkie, troszkę daleko spierzone, ale to nie przeszkadza pewnie niczemu. Pięknej jakości gołębi, zachęcam hodowcy. Prześliczne. No i, i starajcie się, róbcie tak dalej, jak robicie, znaczy się, dbajcie o zdrówko, zdrówko gołębi, na pewno wyniki przyjdą same. Ja mówię, my nakład, potężny nakład robimy na trening, lubimy, gdy gołębie trenują, u nas nie ma problemu, ja im nie zabraniam. Czasami półtorej godziny samiczki, czasami do dwóch godzin w sezonie trenują. Nic nie robię przeciwko temu, jeżeli to tak samo młode. No, z jednej strony się złościmy, musimy iść do pracy, ale latają, już musimy je stopować, czasami puszczam tylko raz dziennie, bo jak popatrzysz dwa razy, dwa razy dziennie po dwie godziny, to by było na, naprawdę, one się oblatują tak, że no i zjadają potężne ilości karmy wtedy, to co normalnie jedną trzecią jadły, tego co one teraz zjadają. Także jest, jest, tą energię muszą czymś, czymś yy, sobie nadrobić. Karmą to nadrabiałem. Już fajnie ochłodziło się dzisiaj, wiaterek miały leciutki, leciutko pod wiaterek, już było widać, które gołąbki zmieniły się już sytuacje na listach, także cieszymy się.
Hodowcy, pozdrawiamy wszystkich. Dariusz jednak nie załapie się może na ten materiał. No szkoda, z jednej strony by się może też tam, może by coś ciekawego dodał, no ale tak jak mówię, pochwaliliśmy się, rewelacyjny sezon, drobnostka nie wyszła, no przykro. Jest taki ten niemiecki program lotowy, jest taki nieelastyczny właśnie, że jeden...
Ile jest lotów gołębi młodych?
Słucham?
Ile z lotów gołębi młodych u was?
Mamy sześć lotów gołębi młodych. Ten początek jest stosunkowo leciutki, mamy sto dziesięć, sto dziesięć, sto pięćdziesiąt, później przeskakujemy do trzystu sześćdziesięciu. Ale mamy posta- mocne postanowienie z Darkiem, no bo jeżeli tych młodych zostanie tak dużo, a, a yy, zmniejsz, uszczuplamy nasz gołębnik lotowy, wystawiamy tam dokładnie szesnaście cel zostanie wyprowadzonych z tego gołębnika. Będziemy mogli mieć tylko czterdzieści dziewięć wdowców, to już na maksa. Pewnie tyle nie będzie. Yy, Będziemy musieli coś zrobić. I planowaliśmy, czy planujemy do teraz, no jak na razie jest tych gołębi tyle, że możemy ich zostawić, załóżmy tylko około czterdziestu do pięćdziesięciu sztuk. Powiedzieliśmy, że jedziemy do Zabon pięćset kilometrów i tam je osobiście wypuścimy po dziesięć sztuk z klatek. Zobaczymy, czy to zrobimy. Ja mówię, dopóki ich jest za dużo, możemy sobie pozwolić na coś takiego. Czy to będzie dobry pomysł, jeszcze nie wiem, ale będziemy musieli coś uczynić. Nie umiem zabić czy selekcjonować młodego gołębia, gdzie już fizycznie on jest fajny. Wraca w miarę, nie wiem, czy to jest jakiś odnośnik też wyników późniejszych, bo mamy gołębie, gdzie one za młodu zdobyły jeden konkurs, a później są najlepszy, naszymi najlepszymi rocznymi. No mamy proste przykłady. Komplet konkursów dwieście dziewięćdziesiąt cztery jako roczny zdobył na ostatnim locie tylko konkursik jakiś tam jeszcze kiepski. Także uważam, że to nie jest wykładnikiem, a te, które miały komplet konkursów młode, ich nie ma. Także ciężko to powiedzieć.
Czy to się nie, nie zawsze przekłada?
Tak jest, dlatego zobaczymy, czy to dokonamy. Nawet mamy tu jednego kolegę, który też by chciał się dołączyć, bo ma tych gołąbków sporo, nasz, nasz rywal, sąsiad. Zobaczymy. No coś będziemy musieli zrobić. Sprzedawać gołębi lotowych nie sprzedajemy. Tak jak już powiedziałem, u nas gołąbki lotowe nie są sprzedawane tylko z tego powodu, że później po jakimś tam x czasie jakiemuś hodowcy się odwidzi i powie, a wypuszczę i ten gołąb tu później przylatuje. Nie wiadomo, co z nim zrobić, no bo pamiętał, po trzech latach wrócił. Gołąbki u nas lotowe nigdy nie są nigdzie indziej, jak tylko no po prostu opuszczają naszą hodowlę, ale sprzedawane czy oddawane nawet nie są nikomu. Ewentualnie gdybyśmy mieli naprawdę wartościowego gołębia, dla którego by nie było miejsca w rozpłodzie, a aby się załóżmy, nie wiem, by był jakiś tam zraniony czy coś, to mam kolegę Janusza, u Janusza na takie naprawdę topowe gołąbki, tam zrobiliśmy, dogadaliśmy się z nim, tam będą wędrowały na przykład z rozpłodu jeszcze tam kilka gołąbków, które naprawdę dały nam już świetne gołębie, ale no musimy też, chcemy tylko tu z przodu zostawić rozpłód. To jest nasz, za dużo mamy tego. No i teraz praca i zamiast, zamiast się to rozwijać, to będzie szło w tym złym kierunku. To pójdą do Janusza, tam, ale to będą tylko dwie, trzy sztuki, takie, które wybraliśmy i kiedy zawsze będziemy mogli, załóżmy, na te gołąbki z powrotem wrócić, czy wziąć je z powrotem, czy Czy, czy załóżmy, no tak, tak jest, no taka sytuacja też tam była, że u Janusza wylądowały dwa gołąbki, u niego też rewelacja, u nas rewelacja. On sobie pociągnął i my teraz mamy te gołąbki z powrotem, dlatego my obydwoje nad, nad czym coś zyskamy. Ale mówię, sprzedawać nie będziemy tam lotowych gołąbków, nie sprzedajemy i nie będziemy sprzedawali. Także hodowcy, no może skończymy ten krótkawy materiał, no ale intensywny. Fajnie, że Łukasz nas znowu odwiedził. Pozdrawiamy wszystkich fanów Pigeboka, no i, i, i wszystkich hodowców, którzy nas też śledzą. Jesteśmy dumni tu z naszej hodowli, naprawdę. To taka historia tu chyba już się nie powtórzy, żebyśmy my właśnie, rodowici Polacy, tutaj coś takiego wykręcali. Fajnie jest, wszystko to się nam układa rewelacyjnie, wynik jest, gołąbki są, jest naprawdę taki progres, rozwój w hodowli jest potężny, zostają już tylko gołąbki wybrane, coraz, coraz mocniej selekcjonujemy to. Pozdrawiam wszystkich hodowców, życzę powodzonka, tak jak zawsze powtarzam, dbajcie o zdrowie gołąbków, nie nadużywajcie różnych produktów, które tego te nie pomagają im w tym. Dbajcie o gołąbki, dobra karma, zdrowy gołębniczek. Życzę powodzenia, do następnego razu, cześć.